Ała. Dzień dobry. Jest godzina 7:30. Nagrywamy poranną rutynę. Jakby ktoś nie wiedział jeszcze po tytule, wstałam specjalnie dla Was 25 minut wcześniej, żeby móc nagrać. Musicie mi dać chwilę. Jak widzicie, wstaję rano i idę umyć twarz i siku. Najczęściej nie ścielę łóżka. I najczęściej mój pokój wygląda właśnie tak, jak przed chwilą pokazałam. Sprzątam to, jak wracam. Czasem. Czasem nie. Chwileczkę, zapomniałam wspomnieć, że rano często pstrykam plecami. Znaczy nie często, prawie zawsze, bo mnie bolą rano. Ała. Nie, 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 nie. Ubieram się. Uwaga, to jest bardzo ważny element mojej rutyny. Zawsze po ubraniu się jest mi zimno, bo ogólnie rano jest mi zimno, więc zakładam pandę. Tak. Zakładam, że nie mam zbyt wiele czasu na makijaż, więc zrobię taki gówniany. Tak jak w sumie codziennie. Dzisiaj jest ostatni dzień szkoły przed świętami wielkanocnymi. Bardzo mnie to cieszy i motywuje. Mam dziś 5 lekcji i mam i tak na trzecią lekcję. Nadal mnie nie cieszy godzina, o której wstałam. Tak naprawdę, gdybym nie pisała dzisiaj sprawdzianu z geografii, to pewnie bym nie poszła do tej szkoły. Przepraszam was najmocniej, nie jestem zbyt rozmowna o tej porze dnia. Strasznie mnie denerwuje. Zawsze jak robię makijaż, to moja lewa brew w jednym miejscu ma jakąś łysinę. To może dlatego, że regulowałam sobie brwi, mając 12 lat i zero pojęcia na ten temat. To może być to. Poszłam namoczyć gąbkę. Matko, jak w tym pokoju śmierdzi. Oczywiście nie mógł być to zwykły poranek, musiało mi zabraknąć pamięci w telefonie, więc dokończyłam na szybko makijaż bez was i mam teraz mało czasu. W sumie teraz będzie bardziej realistycznie, bo zawsze biegnę na pociąg i rzadko na niego zdążam. Chciałam też dodać, że nie umiem na geografię bardzo, ale jeszcze mam czas w autobusie. Zawsze mówię, że pouczę się w autobusie. Wydaje mi się, że wszyscy wiemy, jak to się kończy. Dobra, tak wyglądam. Mocno średnio, ale to nic. Robię warkocze z wstążkami i spinki.
Zapewne mam bardzo nierówny przedziałek z tyłu, ale to mnie również średnio interesuje, nie mam dużo czasu. Najczęściej jak wstaję, to mam takie niecałe półtorej godziny do wyjścia i nigdy mi to nie wystarcza, ale nigdy nie zdecyduję, żeby wstawać wcześniej. Taka fajna adrenalina o poranku, czy zdążę na pociąg, czy nie. Również oprócz tego, że jest dziś ostatni dzień szkoły, jest też mój urodzinowy tydzień. Nigdy w ten sposób do tego nie podchodziłam, ale mogę. Więc pomyślałam, że mogę sobie zrobić pancake'i w stylu takim urodzinowym, z taką posypką. Nie wiem dlaczego i po co, ale mogę, nikt mi nie zabroni, więc to zrobię. Oj, co to jest? Super. Wyglądam totalnie jak koketka. Idziemy na dół. Sprawdziłam właśnie rozkład pociągów i mogę pojechać albo za wcześnie, albo za późno. Bo miałam idealny pociąg na tą lekcję, ale zmienili rozkład, bo czemu nie? Więc w sumie to będzie taka ruletka, zobaczymy, na który zdążę. Najwyżej się spóźnię na geografię, na której mam sprawdzian. Witajcie w kuchni Włodarków. Tak to wygląda na co dzień. Drugie śniadanie. Mogę szybko wam zrobić haul w sumie, jak już tu leżą. Zrobię, bo mam przecież tyle czasu. Zielona herbata z jaśminem, zielona herbata smak tropików, jakaś herbata sen taka. I teraz cel zamawiania. Kwiatki na tort. Mój tort urodzinowy, jakby się zapomnieli, mam zaraz urodziny. Jeśli to wstawiam, może już mam albo miałam urodziny. Jaśmin, kwiaty jadalne i lawenda. Jest piękna, nie widzicie tego, bo nie ma światła w moim domu, ale jest piękna i pięknie pachnie. Zaczynajmy. Na początku robię kawę i jestem... Boże. Już byłam pewna, że nie będzie kawy, bo wczoraj użyłam ostatnią dawkę, ale mój tata chyba domielił. Praktycznie zawsze o poranku piję kawę. Rozsypałam całą kawę wszędzie, bo czemu nie? Zapomniałam sobie wczoraj nalać wody. Jak słyszeliście, upuściłam pokrywkę. Bardzo fajnie. Ile mam czasu? Ojeju. Dawaj! Pancake'i. Robię na to, co najprawdopodobniej skończy się tragedią. Mama, czy mąka do pierogów nada się do pancake'ów? Okej. Główny składnik, kolorowa posypka, jest przeterminowana o 3 lata. Myślę, że będzie idealna do jedzenia. Później z mojego super przepisu wyszło mi pewnie z 2 pancake'i, ale trudno. Uuu, bardzo fajnie. Uuu. Czy to może się piec? Gotujemy na prawdziwy ogień. Chodź. O! O! Oj, nie. Latino.
Ten jeden wyszedł ładny. Gdzie ty się wybierasz? Nie Majla. Nie tym razem. Zobacz. To są moje pancake'i. Niespodziewany news, może zdążę na wcześniejszy pociąg. To jeszcze nie jest utwierdzone. Potwierdzone? Mamy 4 pancake'i wyszły z tego super przepisu. To nic, bo rano nie bywam jakoś głodna, więc w sumie to jest ok. Syrop. Więcej posypki. Oj. Happy birthday. Au. Wszystkiego najlepszego dla mnie, chociaż dzisiaj nie mam urodzin. Smakują normalnie. O dziwo. Myślałam, że będą nie do zjedzenia. Mam dobrą wiadomość. Zdążę na pociąg, więc nie spóźnię się do szkoły. Kto by się spodziewał? Często się to nie zdarza. Do dzisiejszego fitu. Ojeju, przydałaby mi się wizyta w toalecie po tym śniadaniu, ale nie mam czasu. Jedziemy dalej. Super stary. Mitenki, bo jest chyba minus 5 stopni. Nie chcę czapki. Wezmę szalik. Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że spodobała Wam się ta poranna rutyna. Tak to najczęściej wygląda. Znaczy w sumie najczęściej się spóźniam do szkoły, więc dzisiaj i tak na spokojnie. Kocham Was wszystkich. Do zobaczenia w następnym odcinku.